Jest ze mną pan Stefan Brzozowski z zespołu Czerwony Tulipan. Witam.
Dzień dobry.
Po piosence Olsztyn kocham można zauważyć, że jest pan bardzo związany z tym miastem. Jak przekonać młodych, którzy wyjeżdżają z tego pięknego miasta?
Po prostu muszą czuć się potrzebni i wtedy zostaną sami. Ja myślę, że nie ma się specjalnie o co starać. Trzeba po prostu wymyślać, co mamy wszyscy robić. Mówię o to do władców naszego regionu, nie tylko Olsztyna. Co należy robić, aby upiększać miasto. Do upiększania miasta potrzebni są naprawdę wspaniali ludzie ze wspaniałą wyobraźnią, z zaangażowaniem, z emocjonalnym, że tak powiem, stosunkiem do tego, co będą robić. Po prostu kwestia wymyślenia fajnych rzeczy. Jeżeli sami nie potraficie wymyśleć, to dajcie to młodym. Młodzi wymyślą na pewno sobie taki rodzaj roboty, że będą chcieli tutaj pracować i zostać. Ja myślę, że to jest najlepsza recepta. Trzeba czuć, że się jest tutaj potrzebnym.
Angażuje się pan w poezję śpiewaną. Trafia ona do młodzieży?
A jak inaczej wyrazić uczucia? Czy samym spoglądaniem na siebie można wyrazić wszystko? Nie, do tego są potrzebne słowa. Żeby powiedzieć dziewczynie, że jest piękna i że się coś dzieje ze mną, kiedy z tobą jestem, do tego służą właśnie słowa, które są poezją. Poezja jest niczym innym. To są proste słowa, nawet z ulicy można je zacytować, które wyrażają nasze jakieś uczucia. Jeżeli chcemy mówić o uczuciach, wówczas sięgamy po poezję. Bo poezja najlepiej oddaje właśnie jako język literacki to, co się w nas dzieje od strony emocjonalnej. Choć muzyka również jest bardzo poetycka. Zresztą wszystko może być poezją. Wszystko zależy od temperamentu, od emocjonalności naszej po prostu.
Czy ma pan jakieś rady dla młodych artystów, którzy marzą o karierze muzycznej?
Ja myślę, że nie ma co marzyć o karierze, po prostu trzeba samemu poczuć, czy to jest nasz rodzaj ekspresji naszego istnienia. Jeżeli poprzez sztukę najlepiej siebie wyrażamy i najlepiej komunikujemy siebie, że oto popatrzcie, jestem na tym świecie, uważam tak i tak, te rzeczy są piękne, a to jest w ogóle do bani albo do niczego, no to ja myślę, że jeżeli coś takiego dostrzeżymy w sobie, to znaczy, że jest szansa na to, że język sztuki będzie nas skierowywał tam, gdzie jest właśnie coś, co się nazywa karierą artystyczną, bo można mieć karierę również nie tylko artystyczną. Można przyjąć sobie, że będzie się wspaniałym nauczycielem, czyli karierę nauczycielską, można być projektantem, można być wspaniałym, że tak powiem, odśnieżaczem miasta. Dbaniem o czystość. Jest szereg różnych pięknych zawodów, w których możemy się spełniać. Najważniejsze, żeby czuć to, co się robi i żeby to sprawiało przyjemność. Spontan, halo, spontan. Wszystkiego najlepszego. Stefan Brzozowski. Bądźcie szczęśliwi i spełnieni.